Idziemy cały czas.
Drugi, robimy kolumnę trójkową. Tutaj podwójną, dołączamy do Warszawy! Podwójna z tego miejsca! Podwójna! Podwójna stąd! Tam się do przodu dołączyć do Warszawy i stoimy tam!
Co się dzieje, panowie?
Nic, bawimy się.
Z tego miejsca miał ruszyć marsz, dokładnie. Czy od tej strony pójdzie atak? Panowie?
Nie wiem.
No to dlaczego ustawiacie się w miejscu, w którym ma zacząć się marsz?
Rzecznik Komendy Głównego.
Do kampanii.
Wszelkie pytania.
Dalej, poglądy takie same, Bóg, honor, ojczyzna, na wieki wieków amen. Rzeczpospolita Polska, tu zostanę, wierzył w Boga, będę honorem unosił stale. Przez życie idę pod anioła stróża skrzydłem, za rękę z Bogiem, wierny jestem, będę byłem. Co by się nie działo, nie zmienię się pod wpływem. I gdziebym nie był, mam świadomość, gdzie się urodziłem. Honor, pojęcie moralne, jak ty to rozumiesz dla mnie? To jest normalne, często z człowieka próbują zrobić szmatę. Nie wiem jak ty, ja dłużej nie pozostanę. Polska w Sejmie, barany obiecują. Po wyborach cisza, dobrze się z tym czują. To jest patriotyzm, ciekawe z której strony. Nie dajecie rady, dopuśćcie do głosu młodych.
Stój! Jeszcze, chodźcie. Spoczyj!
Bardzo prosimy nie wchodzić tutaj na tą część jezdni. Zaraz będą przychodziły grupy rekonstrukcyjne. Prosimy zrobić tutaj miejsce.
Na chodnik, na chodnik, na chodnik.
Nie tak szybko, ludzie!
Polska Narodowa! Wielka Polska!
Cześć i chwała
bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Jeszcze raz to samo! 5 razy głośniej! Niepodległość! Nie
Nie dajcie się prowokować! Wracamy do szyku! Przyjechaliśmy świętować Dzień Niepodległości!
Policyjna prowokacja! Policyjna prowokacja! Policyjna prowokacja! Policyjna!
Dobry, jak pan ocenia tą sytuację?
Bliżej, a nie. Kurwa, kręcisz to Czysta prowokacja.
Spokojnie!
Czysta prowokacja. Znajomi szli stamtąd, nie było żadnej policji, żadnych opon, żadnych obuzów. Odcięto cały samochód.
Prowokacja. Prowokacja. Mamy marsz i jesteśmy rozganiani. Nie było takich rzeczy wcześniej.
No kurwa, co oni robią?
Jak panowie oceniają to, co się dzieje w tej chwili?
No, to jest Polska! Widać, demokracja. Kurwa, tyle.
Ale czy to była policyjna prowokacja?
Oczywiście, że
Tylko i wyłącznie policyjna prowokacja.
Jebać policję!
Ludzie spokojnie szli. Ludzie spokojnie szli i koniec.
Dzień dobry, jak pan ocenia to, co się wydarzyło przed chwilą? O co chodzi?
Nie mam pojęcia, niestety nie widziałem dokładnie, ale stałem z samego przodu. Znaczy kilka metrów od frontu manifestacji. Nie wiem, wydaje mi się, że nas zablokowali po prostu z jakiegoś powodu i
A używanie gazu w takich ilościach?
No, przyznam, że ten gaz pieprzowy to było coś bardzo nieprzyjemnego, tym bardziej były tam kobiety z dziećmi, całe rodziny. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to jest złe, kiedy ktoś się tłucze z kimś, rzuca racami i tak dalej w policję, to doskonale rozumiem. Natomiast trzeba było ich oddzielić, a nie puszczać gaz prosto na ludzi.
Okej.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, głośno! Wszyscy stać, śpiewać! Jak Czarniecki do Poznania, głośno nie rzucać! Za twoim przewodem złączy się! Odejść od policji, nie rzucać! Baczność! Nie atakować policji! Powoli się przemieszczać! Apeluję do policji, nie atakujcie nas! Proszę wrócić na pozycję! Stać! Wszyscy stać! Nie atakować policji! Stać! Stać, odejść od policji! Filmować tylko zajścia! Nie wolno nikomu atakować policji! Zrozumiano? Nagrywać! Nie atakować! Proszę policję o trzymania szeregu! Manifestanci, proszę stać, powoli się przemieszczać, ale bez napierania na plac przy Pałacu Kultury!
Tam gdzie stałem! Tam gdzie stałem jestem! Tam gdzie stałem!
Uwaga, wszyscy z tej strony! Powoli wycofujcie się w tamte uliczki! Policja atakuje z tej strony, chce, żeby się zatrzymali. Powoli się przemieszczajcie w stronę placu, ale tak, żeby nic się nie stało tym, którzy są blokowani z tamtej strony przez policję.
Idziesz do mnie?
Proszę powoli się rozchodzić, bez paniki, spokojnie! Nie zbliżać się do policji!
Albo chodź tu do mnie!
Uwaga! Spokojnie, trzymamy dystans, nie zbliżamy się do policji. Proszę wszystkich o nagrywanie sąsiadów i tego, co się dzieje przed nimi. Spokój, nie biegać, nie atakować policji, nie rzucać. Jeszcze raz zaśpiewamy hymn dla uspokojenia emocji. Przyszliśmy świętować. Apeluję do Policji. Proszę nie napierać na tłum, zachowajcie godność, nie dajcie się prowokować. Jeszcze raz, wszyscy do hymnu i głośno. Jeszcze Polska nie zginęła. Głośno! Nie przemieszczać się w stronę policji, wszyscy stać na baczność! Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, głośno stać w miejscu! Apeluję do policji, nosicie polski mundur, proszę nie dać się prowokować, zachowajcie także wy spokój. Nie chcemy konfrontacji. Wszyscy w miejscu! Śpiewać na baczność, nie rzucać! Kto rzuca, będzie uznany za prowokatora. Proszę pilnować osoby, które rzucają. Spokój! Odejść od policji! Proszę nie zbliżać się do policji, stać w miejscu! Nie dajcie się sprowokować, proszę zachować spokój.
Strzelali, skurwysyny.
Uwaga, sytuacja jest opanowana. Proszę się nie denerwować, nie zbliżać do policji. Wszystko zmierza w dobrym kierunku. Proszę zachować spokój, nie słuchać osób, które namawiają do agresji. Widzę, że sytuacja jest stabilna. Proszę nie przemieszczać się. Ani policja, ani demonstranci. Nie rzucać w policji.
Proszę pana, po prostu to jest... Ja mam 62 lata i to jest też państwo policyjne, to samo co u ruskich.
Sytuacja jest opanowana, proszę się nie dać ponosić emocji. Apeluję do policji, proszę trzymać szyki, apeluję do demonstrantów.
Nie ma innego rozwiązania, jest to samo co u ruskich, nie ma żadnego słowa prawdy.
Nie krzyczeć, nie rzucać na policjantów. Czekamy na możliwość pokojowego opuszczenia tego zgromadzenia.
Same kłamstwa. Same kłamstwa do tego stopnia, że widzi pan, nie dadzą nam przejść, rzucają w bezbronnych ludzi.
Spokojnie.
Ten bandyta rzuca w bezbronnych ludzi. Ja mam 62 lata.
Przyjaciele, to wielkie narodowe święto. To jest także święto polskiego munduru.
Przecież ja nie przyszedłem tu walczyć, kurwa, z nimi, człowieku.
Apeluję do policji.
Ja tylko chcę, żeby było prawda, wszędzie prawda dla każdego obywatela Polski tej rzeczy.
Wiem, że wy za tymi tarczami wcale nie mieliście ochoty dzisiaj tu być. My też nie chcemy tu przyjeżdżać, domagać Wolnej Polski. Chcemy, żebyście mogli wreszcie służyć naszemu narodowi. To nie było nam dane od wojny. Chcemy, żeby policja była policją polską, narodową. Nie chcę, żebyście wstydzili się po powrocie do domu, że przez was kobiety i dzieci tutaj ronią łzy jak za stanu wojennego. Apeluję do policji. Jesteście Polakami, nosicie polski mundur. Politycy przychodzą i odchodzą, ale my musimy razem żyć w naszej ojczyźnie. Nie jesteście bogaci i my jesteśmy zwykłymi ludźmi. Nie możemy dać się napuszczać na siebie. To, że rządzą nami ludzie małej wiary i zdrajcy, nie znaczy, że brat na brata ma podnosić rękę. Apeluję do policji. Chłopcy w mundurach! Nie chcemy ani waszej krzywdy. Nie dajcie hańbić polskiego munduru. Dzisiaj wy, proszę nie rzucać! Dzisiaj wy nosicie polski mundur, jak tamci w Katyniu. Czy ktoś się pyta, czy mieli poglądy polityczne? Nie! Wszyscy zapłacili straszną cenę. Proszę mnie słuchać. Uwaga! Proszę nie rzucać, proszę słuchać, to jest oficjalne wystąpienie komitetu organizacyjnego. Apeluję do policji. Proszę umożliwić i wskazać drogi spokojnego rozejścia się. Nie chcemy tu stać bez powodu, a wiem, że jesteśmy blokowani z kilku stron.
Co pan uważa na temat strzelania do ludzi?
No to jest bandytyzm, no to jest bandytyzm biały dzień.
Proszę się nie przemieszczać.
To są rzeczy...
Manifestacja nie została rozwiązana, ale nie możemy wzajemnie się katować.
To jest wojna.
Proszę nie biegać, nie ganiać. Wszyscy stać. Dajcie ponieść się emocje. Nie strzelamy! Do Polaków! Nie strzelamy!
Za twoim przewodem złączy się z narodem. Będzie Polakami, dał nam przykład
Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, na ojczyzny ratowania rzucił się przez morze.